W zakresie A S F działamy na, bież-, na bieżąco w kwestiach monitoringu i, i poszukiwania padłych dzików na terenach leśnych. Współpracujemy właśnie ściśle z powiatowymi lekarzami weterynarii, z centrami zarządzania kryzysowego na, na różnych szczeblach wojewódzkim, powiatowym, bądź też, bądź też gminnym. Wykonujemy akty prawa, prawa lokalnego zarządzania w zakresie A S F wydawane przez wojewodów. Lasy Państwowe prowadzą gospodarkę łowiecką na wyłączonych obwodach łowieckich, z których tworzone są ośrodki hodowli zwierzyny. Takich ośrodków w naszej dyrekcji szczecińskiej mamy osiem i, i w każdym z nich przestrzegamy bezapelacyjnie w trakcie polowań zasad bioasekuracji, jak też stosujemy się do, do zaleceń, aby w stopniu maksymalnym redukować populację dzików, ograniczając możliwość rozprzestrzeniania się tego wirusa w przypadku, gdyby wystąpił na naszych terenach. Prowadzimy kampanię informacyjną, aby dotrzeć do jak najszerszego grona e, społeczeństwa, e, aby ta informacja o zagrożeniach, e, sposobach przemieszczania się, e, rozprzestrzeniania się wirusa A S F dotarła jak do największej e, liczby e, ludzi, tak aby świadom-, podnieść świadomość, a zarazem i, i bezpieczeństwo tutaj e, na wypadek wystąpienia e, A S F. Aktualnie strefę żółtą, tą ochronną z tak zwanego hotspotu lubuskiego, no mamy już w pobliżu granicy województwa zachodniopomorskiego. Najbardziej na północ wysuniętym skrawkiem tej strefy żółtej to są okolice między Międzyrzeczem a, a Skwierzyną. Wiemy, że okolice Barlinka to już jest województwo zachodniopomorskie, czyli dystans jest niewielki. Natomiast jeszcze na północ od autostrady A dwa nie mieliśmy stwierdzonego przypadku czy wyniku po, dodatniego wirusa A S F.